Razem z Lumi wybraliśmy się dosyć daleko na rowery, tylko jest problem, bo one zostały skradzione i chyba, Lumi, my nie wrócimy do domu, nie ma jak.
No GPlay, nawet tak nie mów, od tych naszych jeszcze tutaj wędrówek po tych górkach, no tak boli mnie po prostu ta płetwa, że ja nie wiem, co zrobię. I jeszcze wiecie co, normalnie gdzieś tu jakiś potwór chodził, widziałam na własne oczy.
Serio? W ogóle tutaj, widzowie, znaleźliśmy jakieś obozowisko i tutaj jest nasze jedyne miejsce schronienia. Byliśmy tu rowerami, nie wiemy, w którą stronę iść, czy tam, czy tam, gdzieś do domu, ale jest dobra wiadomość, Lumi. Wiesz co?
Jaka?
Mam telefon i może po prostu zadzwonię po pomoc. Co ty na to?
No, to nie wiem, do G-Playki może zadzwoń.
Dobra, to wykręcam numer i dzwonimy do G-Playki. Jest sygnał.
GPlay?
Halo, GPlayka, pomocy! Zabłądziliśmy, udostępniam ci lokalizację w telefonie.
GPlay? Ale czekaj, nie słyszę cię. O nie, sygnał się urwał! Sygnał się urwał w ogóle. Ja muszę normalnie namierzyć lokalizację G-Playa. G-Playek.
Nie, mamo, ty masz mi gotować normalne jedzenie, a nie takie szukać. To jest w ogóle, nie da rady tego wszystkiego jeść, niedobre to jedzenie jest.
G-Playek, ogólnie ty, słuchaj, się skupiasz na jedzeniu. Chcesz wychowywać się normalnie w normalnej rodzinie z tatą, czy chcesz, sam, żeby sama mama cię wychowywała?
No jasne, że chcę. No ale ja chcę, żeby mama mi dobre jedzenie gotowała, a nie takie niedobre.
To teraz się uspokój, bo mamy tutaj ważną misję. Jedzenie dostaniesz później, yy, chyba że tutaj ciocia ci przyjdzie i coś ugotuje. Ja tymczasem biorę, słuchaj, telefon i sama wyruszę w nocy ratować twojego tatę. Gdzie on może być, słuchajcie? Jest dosyć daleko stąd, ale do, pójdę tam.
Ona chyba mnie nie słyszy, Lumi, coś przerwało, przerwało normalnie telefon i zaczęło coś pikać w ogóle.
O nie, no nie, no co to my teraz zrobimy? Ja nie chcę spędzić nocy w takim potwornym lesie.
Ja też nie, wiesz co, może ja bym tutaj znalazł jakąś pomoc, nie wiem, może jakieś inne schronienie, a może ktoś tu zaraz wróci do tego obozowiska.
Ale że ja mam tu zostać sama?
Dobra, m- możesz tu zostać sama, słuchaj, masz tutaj na ochotę, na wiesz co, na, y, nie na, na ten, tylko żeby się lepiej poczuć, to jajko. Wyobraź sobie, że to jest pluszowa maskotka i słuchaj, żeby ci było lepiej, a może się zaraz tam jakiś kurczaczek ci wykluje, nie będziesz sama.
Dobrze. Dobra.
Ej, tutaj jest jakaś droga, widzowie. Patrzcie, może tutaj jakiś autostop będzie, nie wiem, zatrzymamy jakiś pojazd i będzie dobrze. Ej, a to? Jaki normalnie tunel ogromny! Co to jest za tunel, widzowie, wydrążony, taki ogromny. Ej, kogoś tam widzę chyba.
Jeden, dwa,
Ej, tu są jakieś w ogóle szkieletory, widzowie. Tu jest dosyć strasznie.
cztery, pięć.
Ej, kto to jest? Ej, kolego! O fu, jak tu śmierdzi!
Jeden.
Ej, przepraszam, pomożesz nam?
O, pan, pan nauczyciel przyszedł?
Ej, potrzeb... O nie! To jest chyba mały mimiker, widzowie, jaki straszny.
Nie, nie bój się mnie.
Ej, dobra.
Ja jestem ogólnie bardzo fajny. Ja czekam tu na pana nauczyciela, więc zapraszam tutaj do mnie.
Co? Jakiego nauczyciela?
No, no nauczycielem przecież, na, na nauczyciela czekam, żeby mnie tutaj uczył w moim tunelu, prawda?
Słuchaj, pomógłbyś nam, bo jest problem, bo tak naprawdę zabłądziliśmy z moją przyjaciółką i chcemy wrócić do domu.
Dobrze, pomogę, ale, ale idź przodem tam prosto, Idziemy. Ja jak najbardziej, słuchaj, ci pomogę.
Tak? Na pewno?
Nie ma kompletnie żadnego problemu.
Ej, co jest z nim? Co się z tobą dzieje? Ej, ja nie mogę, widzowie! Co w ogóle? Ej, strzela we mnie jeszcze jakimiś pociskami! Ja nie mogę!
Tak, strzelam w ciebie pociskami, jestem strasznym mimikerem, a to jest po prostu mój tunel.
Głos... Co?
Wchodź tu, wchodź tu w ty prędko.
Nie, ja uciekam stąd! Co ty sobie myślisz?
Nie, nie uciekniesz mi stąd.
Ała, ała, dobra! Dobrze, dobrze, przepraszam, przepraszam.
Masz się mnie po prostu słuchać.
Gdzie, gdzie ja mam iść? Tutaj?
Tutaj, tutaj proszę wchodzić, ale prędko.
Tutaj, dobrze, dobrze, ała, dobra, przestań, bo mnie pokonasz, słuchaj, mam mało serduszek, dobrze? Możemy się umówić?
No dobrze, może ciebie pokonam albo nie pokonam. Właśnie tam szybko w tej chwili powiedziałem.
Dobrze, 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 ja nie mogę.
No.
I co, tutaj chcesz mnie zamknąć?
Tak, tutaj będę ciebie zamykał i będę cię trollował.
Ej, ała, ała, o nie, zaraz płonę z lawie, jedno serduszko mi zostało.
<laughs>
Ja nie mogę, ty jesteś normalny mimiker, moja przyjaciółka tam też jest i to jest Lumi, boli ją płetwa, słuchaj, musisz nam pomóc.
Ale mnie twoja przyjaciółka nie obchodzi, jedynie co, to ja mogę ją tu przyprowadzić, a ciebie to słuchaj, będę normalnie trollował ile wlezie.
O nie, nic nie widzę, pomocy, ratunku.
Mój tunel jest taki, że jak tutaj wejdziesz, to już stąd nigdy więcej po prostu nie wyjdziesz, więc idę teraz po twoją koleżankę, a ty tu siedź w strasznym tunelu.
O nie. Pomocy, ratunku.
Gdzie jest GPlay? Robi się już mi powoli zimno, a to jajko to wcale nie jest jakaś przytulanka. Bardzo się martwię, nie wiem, gdzie on jest. <laughs>
Idziemy odszukać teraz jego koleżankę. Ciekawe, gdzie jest. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj bliziutko i zamkniemy ją w moim tunelu, z którego już nigdy, ale to nigdy się nie wydostanie. I będzie moją służącą. O, chyba tam jest. Zobaczcie, zobaczcie. Chyba się boi. Ty, koleżanko, koleżanko, chodź tu lepiej do mnie, zaraz ciebie schwytam. Ale prędko idziemy po prostu teraz do mojego tunelu. No prędzej, prędzej chodź.
Nie, ale ja się boję, ja, ja nie chcę nigdzie iść, poza tym to ja wiem, ja ciebie widziałam, ja ciebie widziałam, ty tam byłeś, ale czemu ja mam wchodzić do tego tunelu? Ja się po prostu boję.
Widzowie, dołączyła w ogóle teraz do mnie Lumi, ten mimiker nas złapał, jesteśmy teraz oboje uwięzieni, na szczęście gdzieś poszedł.
GPlay, ale widzisz, mówiłam, mówiłam, że to są jakieś potwory, bo trzeba uciekać, a nie siedzieć w tym obozowisku.
A ja nie chciałem nawet na rowery jechać, Lumi, to twoja była wina.
Co teraz robimy?
Ej, czekaj, idzie, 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 yy, szybko udajemy.
Nie.
No i co, no i co? Bardzo wam się chyba tutaj podoba. Słuchajcie, to jest mój tunel, będziecie w nim siedzieć jak najdłużej się da, a ja teraz idę zająć się po prostu innymi, a później chyba was zamienię w takich samych, jakim jestem.
O nie. O nie, słyszałaś, Lumi?
Ha, ha, ha.
On powiedział, że chce chyba, żebyśmy my też byli tymi mimikerami i, i będziemy w jego, nie wiem, drużynie.
O nie.
Musimy się stąd szybko jakoś wydostać.
Ja nie będę.
Wymyślmy coś, myśl.
Ja nie będę mimikerem żadnym, ale słuchaj, bo ja coś mam, tylko ja się, GPlay, boję, że ja to źle użyję, więc delikatnie rzucam.
Co masz? Perłę?
Mam jedną perłę, może ty byś stąd wyszedł i mnie po prostu jakoś uwolnił, GPlay, po prostu stąd.
Dobra, słuchaj, no to czekaj, to, to jest bardzo łatwe, patrz, ja się wydostałem, ale wiesz co, tych krat tak łatwo się nie rozmontuje, musimy załatwić, nie wiem, jakiś kilof czy coś, tu jest pełno bedrocku.
No. No to biegnij gdzieś to znaleźć.
Dobra, może znajdę tutaj coś, widzowie, w tym Strasznym, aczkolwiek trochę się boję. Jest tu bardzo ponuro, na szczęście mam tutaj lampkę. Gdzie, skąd wziąć tutaj jakiś kilof, słuchajcie? Nie chce mi się na tutaj dużo czasu może zająć, zanim crafting zrobię. Ej, tutaj też coś jest. Ten tunel jest rozbudowany, patrzcie, tutaj w ogóle jest taki mniej okrągły e, przejście, ale czekajcie, czy to prowadzi... Ej, tutaj była jakby koncepcja też takiego tunelu wydrążonego, ale troszeczkę inaczej wygląda. Jakaś wiadomość ratunku, jakby ktoś tu potrzebował pomocy, czekajcie, może tutaj coś znajdziemy. Ej, tutaj też są zdjęcia tego mimikera. Ej, on tu jest, widzowie.
No słuchaj, słuchaj, złapałem ciebie i teraz trafiasz w dół.
O nie, o nie, wrzucił tam kogoś, on tam kogoś rzucił.
Uhuhu, ale poleciał. Nieźle to po prostu było. No i fajnie, no i super z tym wszystkim.
Teraz ja go może tam wrzucę. Mam cię, mimiker! Wrzucam cię tam!
A ty co tutaj myślisz, że ci się uda?
Ała! Dobra, ała! Nie przestań! O nie, wpadłem w pułapkę ratunku!
Wpadłeś w największą pułapkę, już z niej w ogóle nie wyjdziesz. Co, myślisz, że jesteś taki cwany, że tobie się wszystko uda?
Nie, nie, nie myślę tak, słuchaj, potrzebuję pomocy, słuchaj, głodny jestem, muszę do toalety, wypuść mnie.
Oho, no to wiesz co, to ja idę coś pomyślę, ale ciebie nigdy nie wypuszczę, a teraz idę strollować twoją koleżankę, ha, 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 ha.
O nie, gdzie jest G-Playka, słuchajcie, mam nadzieję, że namierzy mój telefon i nas uratuje.
Namierzyłam lokalizację G-Playa i powinien być gdzieś w tych rejonach, ale w ogóle tutaj, ej, tam jest jakieś obozowisko, może tam jest. G-Playu, jesteś gdzieś tutaj? Mam tutaj dla ciebie ciekawą informację, potrzebujesz pomocy? Może G-Playu, Lumi...
E, Pse pani, pse pani, bo, bo ja pomocy potrzebuję, pse pani.
O! Y, przepraszam. Y, a czemu ty, kolego, tak strasznie wyglądasz? Widziałeś może gdzieś G-Playa, takiego chłopaka podobnego do mnie, czerwone słuchawki?
Bo ja... A no, widziałem, bo ja się normalnie, proszę panią, przebrałem, przebrałem się na bal przebierańców, co niedługo będzie w szkole. On tam poszedł, proszę panią, musi pani tam biec szybko.
Tak, mój GPlay tam jest? Ej, chwila, rzeczywiście, na telefonie tutaj widzę, że jest y, tutaj lokalizacja udostępniona gdzieś.
Tak.
Ej, co się z tobą stało? Dlaczego nagle tak urosłeś, chłopczyku?
Biegnij, biegnij tam i zaraz wbiegniesz w wielką pułapkę, koleżanko.
Ej, ała, ja ci dam normalnie, ty nic poniu. Ała, trzy serduszka, jedno serduszko, stój. Idziemy, dobrze, dobrze zrobię, co zechcesz, idziemy.
Biegnij!
Próbuję się stąd jakoś wyrwać, widzowie, ale kompletnie nie wiem, co mam robić. Nie mam już perły, co prawda mam tu trochę dirtu, ale nie mogę się tu podsadzić w żaden w ogóle sposób.
Oj, słyszałem, słyszałem, że chciałbyś się wydostać perłą, już jej nie ma, tak?
Tak, nic nie mam. O, wypuścisz mnie, Mimiker? Dziękuję ci.
Słuchaj, tak, jest pewna sprawa. Wypuszczę ciebie z tej pułapki, ponieważ zostaniesz moim ochroniarzem, ale z tunelu nie. Jakbyś tylko chciał się wydostać tunelem, to słuchaj, będzie po tobie, alarm zostanie od razu włączony, a ty po prostu wpadniesz tam w dół i będzie po tobie.
Alarm?
Dlatego teraz słuchaj, masz tutaj siedzieć w tym oto pomieszczeniu i pilnować, a ja muszę sobie gdzieś tam na razie skoczyć.
Dobrze. Dlaczego ja mam pilnować w tym pomieszczeniu i gdzie on w ogóle? Widzowie, on gdzieś idzie, widzicie?
Gdzieś polazł w ogóle i mi powiedział, że jestem jego ochroniarzem, a może to jest jakiś test dla mnie, czy słuchajcie, mu nie zwieje. Ej, czekajcie, tutaj mamy w grappling hook, a co jak ja bym po prostu tak, słuchajcie, wszedł i może właśnie o to mu chodzi, żebym ja po prostu zwiał i będzie chciał mnie na, na gorącym uczynku złapać. Mam lepszy pomysł, weźmiemy ten hak i może, słuchajcie, spróbujemy się tam dostać. O nie, żebym tylko nie zleciał. Słuchajcie, jestem tutaj na tym haku, spróbujemy tutaj niżej zejść. Okej. I rozbujamy się teraz i spróbujemy wejść tu do środka. Okej, jestem, udało mi się. Ten hak jest naprawdę pomocny, ale tu wiecie co, są kamery. Mam nadzieję, że ogólnie mnie nie nagrał. Idziemy teraz tymi może śladami, może to on zostawia te ślady Mimicer i doprowadzi nas w ogóle do jakiegoś miejsca, gdzie poznamy jego tajemnicę.
Chłopaki, chyba nigdy nie wydostaniemy się z więzienia tego mimikera. Zostaniemy tu na zawsze, nic tu po nas.
No nie wiem, nie wiem, ja bym się chciał wydostać. Ja już chcę na tej kuchni mojej po prostu pracować, no.
Ja też bym chciał wracać do domu, jestem kurierem i zostałem tu uwięziony przez złego mimikera. Ej, chłopaki, chyba go słyszę, chyba się zbliża do nas.
Nadciągam, nadciągam i słuchajcie, i co?
O nie.
Czy ktoś jest normalnie chętny, żeby zostać teraz mimikerem?
Ej, ja nie wiem, czy to dobry pomysł, ale wtedy będziemy mieli pewność, że nie skończymy tak jak te szkieletory, to ja się mogę zgłosić na ochotnika.
Tak?
Ja się mogę zgłosić na ochotnika.
Dobrze, dobrze, kolego, okej, to słuchaj, możesz tutaj tędy sobie wyjść i raz, i dwa, i trzy, hop!
Dobrze. I co? I zostaję... Ej, jestem teraz małym mimikerem!
Wow!
Ja nie mogę i co będę musiał robić?
Jesteś małym mimikerem?
Jaki jest mój cel?
Będziesz musiał, będziesz musiał normalnie przyprowadzać tutaj troszeczkę osób, ale ogólnie masz tutaj być taką zabawką, takim wabić tutaj ludzi, żeby wchodzili do naszego tunelu. A dobra, a z wami to się muszę pożegnać!
Dobrze, to ja lecę. O nie, o nie, słuchajcie, tylko ja tu przetrwałem. Uciekamy stąd. Mam nadzieję, że kogoś zwerbuję i będzie mimiker ze mnie zadowolony.
Cały czas idę tymi śladami, widzowie. Ej, ktoś tam jest! Jakiś mały mimiker? Ej, patrzcie, mały mimiker jakiś tu biegnie. Czy to jest w ogóle ten duży pewnie, który się, słuchajcie, zamienia? On czasami się zamienia w małego, czasami w dużego. Myślicie, że to ten duży mimiker z powrotem wrócił i teraz będzie patrzył, czy w ogóle pilnuje jego tak naprawdę bazy i tunelu? Nie mam zielonego pojęcia. Ty, ale tam coś jest, widzowie. Ej, tutaj jest normalnie jakieś szklane więzienie. Ej, tam, tam jacyś ludzie są uwięzieni. A nie, oni są pokonani. A tam jest ten duży mimiker, widzicie? Jednak to nie był tamten mimiker. Co on tu kombinuje? Słuchajcie.
Czy ktoś tutaj... A co ty tutaj robisz?
O nie. O nie, o nie. Przepraszam, panie mimiker, bo, bo jestem ochroniarzem i pana pilnuję, żeby nikomu, żeby panu się krzywda nie stała.
Co ty tutaj robisz?
Miałem tutaj bronić tunelu, tak? Zgadza się?
Słuchaj, w takim razie teraz pójdziemy, d- wrócimy się do nas i ja muszę ci coś bardzo ciekawego pokazać. Zobaczymy, jaki będziesz uśmiechnięty, więc chodź.
Oczywiście, oczywiście, panie Mimek, mimiker, no to idźmy. Wspinam się za tym mimikerem, słuchajcie, tym grappling hookiem. O, jesteśmy już tutaj w tej bazie.
Ty, no nieźle, nieźle tobie normalnie idzie. Dobrze, słuchaj, musisz coś zobaczyć. Proszę bardzo, zobacz, zobaczymy, czy będziesz zadowolony.
Kamera? Chwila, jest tu... Ej!
G-Playkę tutaj uwięziłeś? Oszalałeś w więzieniu, słuchaj, musimy ją uwolnić i Lumi też musimy uwolnić, natychmiast.
Nie, słuchaj, jest taka sprawa. Możesz się uwolnić, ale jeżeli wykonasz dla mnie coś bardzo, ale to bardzo ważnego.
Co?
Ja chcę, żeby armia mimikerów była przeogromna. No jak wiesz, no jest nas bardzo mało, prawie w ogóle nas nie ma. Dlatego wrócisz do swojego miasta, dostaniesz ode mnie tutaj specjalne rzeczy i przyprowadzisz pięć osób, a wtedy uwolnię ciebie. Słuchaj, to w ogóle na mnie nie działa.
To nie działa?
Na mnie to nie działa, bo ja je skonstruowałem i to w ogóle na mnie nie będzie działało. I wtedy uwolnię twoją G-Playkę oraz twoją koleżankę Lumi.
Czyli mam iść do miasta, a alarmy ogólnie będą wyłączone, mogę teraz opuścić tunel?
No i ciebie. Alarm został wyłączony. Tak, teraz możesz ten tunel spokojnie opuścić, ale pamiętaj, cały czas ciebie obserwuję, jesteś obserwowany.
Ja nie mogę, biedna moja rodzinka. O fu, znowu tu wpadłem. Dobrze. Dobrze, to ja idę do miasta.
Uuu.
Jestem już w mieście, jest dosyć ciemno, ale muszę szybko zwerbować pięć jakichś randomowych osób. Ej, tutaj jest pani z restauracji Czerwone Szelki.
Ojejku, gdzie kucharz? Gdzie ten kucharz jest? Poszedł i zginął.
Kucharz?
Przepraszam.
Zgubił się?
Tak, taki kucharz tutaj w czerwonych szelkach był. Wie pan co, ja przyszłam? Wszędzie kuchenki rozpalone, kucharza nie ma.
Chyba wiem.
Jak to?
Chyba wiem, gdzie on jest.
Gdzie?
Będzie musiała pani ze mną pójść i normalnie pani się dowie, gdzie jest kucharz Czerwonych Szelek.
Ale to nie może mi pan powiedzieć?
Wydaje mi się, że go widziałem. Ja teraz zbieram, wie pani co, właśnie grupkę ludzi chętnych, która za mną pójdzie, ze mną pójdzie. Może się pani zbierać. Ja tutaj za piętnaście minut po panią wrócę i...
Dobrze, dobrze, to idę wszystko wyłączyć.
Dobrze, za... także słuchajcie, już jedną panią mamy, zostały jeszcze cztery osoby do zwerbowania i muszę przy okazji zobaczyć, czy moje dzieci są, słuchajcie, całe i zdrowe. Dobra, jesteśmy pod domkiem, szybko lecimy.
Mamo, mamo, gdzie ty jesteś?
G-Playek!
Te hot dogi? O, tato, bo wiesz co, bo ja mam, na mamy były niedobre, powiedziałam, że, powiedziałam, że zrobię niedobre hot dogi, mama uciekła i mamy nie ma i się martwię.
Słuchaj, mama poszła mnie szukać, a ty musisz iść w bezpieczne miejsce, wiesz co?
<laughs>
Słuchaj, gdzie jest twoje rodzeństwo? Śpi już, czy gdzie oni są w ogóle?
No, u dziadków, u dziadków są.
Słuchaj, ogólnie musimy cię zamknąć w bezpiecznym miejscu. Teraz nie ma się kto k- tobą zaopiekować, G-Playek. Będziesz tu musiał zejść, a ja cię ze- zabedrokuję, wiesz co?
Ale jak to tu mam iść?
Tutaj jest taki właśnie tajny bunkierek. Masz może...
Ja mam, tato, jeden bedrock, mam, ale tato, ale jak ty chcesz mnie tutaj, normalnie nie, no i gdzie?
O, to tutaj... Ej, tutaj jest normalnie jakieś jeszcze tajne przejście, czekaj, bo nie pamiętam tego. Widzisz, jak tu masz fajnie G-Playek, masz tu jedzenie, masz tutaj normalnie gumy.
No ja wiem, ale wtedy jak się, tato, tutaj schowałem, to ty byłeś ogólnie bardzo zły na mnie.
Dobra, siedź tutaj G-Playek, ja wezmę ten bedrock, zamknę cię tutaj w bezpiecznym miejscu i wrócę po ciebie tutaj, jak już mamę uratuję, dobra? Także siedź tutaj grzecznie.
No, no dobrze, dobrze, się trochę boję, no.
Słuchajcie, zamykamy tutaj G-Playka bedrockiem, spróbujemy, ej, nie, okej. Także już G-Playek stąd nie wyjdzie.
Tato!
Tutaj jest ultra mała baza jeszcze dla mrówek, a ja muszę zwerbować jeszcze cztery osoby.
Razem z Lumi jesteśmy bardzo głodne, Mimiker nas tu więzi, w ogóle o nas nie dba, nie karmi nas. Ja już, Lumi, mam tego dosyć, dłużej tutaj nie wytrzymam.
Ja tak samo. Słuchaj, mi w ogóle tak burczy w brzuchu, tak brrr, no, że to jest po prostu jedna wielka katastrofa. Ja no nie mogę się stąd w ogóle wydostać.
Wiesz co? Spokojnie, ja i tak myślę, że GPlay, słuchaj, nas uratuje, prędzej czy później.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że GPlay to w pierwszej kolejności to w ogóle mnie weźmie, uratuje, a nie ciebie.
Co ty, nie będziemy tu konkurować, przyjdzie i na sobie uratuje, tylko poczekajmy chwilkę.
Widzowie, idąc normalnie tutaj już do miasta, s- usłyszałem jakiś hałas i patrzcie, jakiś normalnie złodziej jakby się tutaj włamywał. Łom normalnie ma, ty drzwi mi otworzył. Ej ty!
Udało się, udało.
Co ty? Myślisz, że ja tutaj...
Kto?
Ej stój normalnie, złodziejem jesteś, czy co tu w ogóle jest grane?
Ej, co ty robisz? Nie, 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 ja tylko się tak tutaj rozglądam, bo wiesz.
Czemu drzwi mi wy, wy, wyważyłeś tym łomem, co?
Nie, to w ogóle przez przypadek, przez przypadek było.
Słuchaj, ja tu nie trzymam złota. Jeśli chcesz złoto, to chodź, to ci pokażę w ogóle. Tu...
Ale jak to ty mi pokażesz złoto?
Chodź normalnie za mną, zaprowadzę cię i będziesz mieć dużo złota. Chodź ci pokażę swoją kryjówkę. Za mną, lećmy.
Naprawdę? No dobra.
Tamten łobuz złodziej już czeka, słuchajcie, przy restauracji. Tam, tam również jest ta pani kucharka.
Ojejku, tylko pięćdziesiąt groszy. O nie, co jak ja...
Ojejku, a co się stało? pięćdziesiąt groszy pani tylko zarobiła dzisiaj?
Wie pan co? No tylko pięćdziesiąt groszy zarobiłam. No przecież to jest po prostu tragedia. Nikt takich pięknych kwiatów nie chce kupować. No musiała zamknąć to, co ja będę robić?
No to ja pani mogę pomóc, może chce pani ze mną pójść. Idziemy na wycieczkę krajoznawczą tutaj e, ze znajomymi i będziemy po prostu zwiedzać fajny tunel. Chce pani zobaczyć fajny tunel?
A no dobrze, nie ma problemu. Możemy iść, proszę pana.
To proszę iść tutaj na nasz, na nasz meeting point, właśnie przy restauracji Czerwone Szelki i tam się zgromadzić. Okej, widzowie, poszło łatwiej niż myślałem, także szybko ogarniemy dwie osoby i idziemy do Mimikera.
Dobrze.
No i dobra, moi drodzy, jesteśmy praktycznie na miejscu, w ogóle tylko trzech ludzi zwerbowałem.
Ale nogi nas już bolą, nie mamy siły w ogóle.
Zaraz pokażę ci, gdzie jest ten kucharz, słuchajcie, chodźcie, zobaczcie, tu jest w ogóle taki tunel.
No dobra. Ojejku, jejku, gdzie ty nas tutaj prowadzisz?
Ja tu mam pochodnie.
Jak to strasznie wygląda.
Chodźcie, normalnie zaraz was oprowadzę, tu jest tak ciekawie.
Ej, ale oni się wycofują już powoli, oni chyba nie chcą w ogóle iść tutaj.
Chodźcie, chodźcie, zobaczcie. Panie Mimiker, przyprowadziłem tutaj przyjaciół, koledzy, koleżanki.
Co to jest?
Ej, gdzie...
Co to ma znaczyć? Gdzie ty nas w ogóle przyprowadziłeś?
Poczekajcie tutaj. Ja zaraz po niego pójdę, tylko dajcie mi sekundkę. Okazało się, że w ogóle ci ludzie poszli za mną i już zostali złapani. Tylko widzowie, zgubił się gdzieś kucharz, a tam jest właśnie zły mimiker, który ma mi za złe, że nie przyprowadziłem pięciu osób, tylko dwie tak teraz.
No dobrze, dobrze, czyli tak. Raz i dwa. GPlay, słuchaj, chodź tutaj lepiej. Czy ty potrafisz?
Ej, ale panie, panie Mimiker, bo tak się składa, że jeszcze tutaj miałem trzecią osobę kucharza, ale gdzieś po prostu zniknął. Nie wiem, gdzie jest.
No ale to mnie nie obchodzi, no to raz, dwa, trzy, ale ja ci mówiłem, ty nie umiesz liczyć do pięciu.
Ja, ja w ogóle właśnie bardzo nie umiem liczyć do pięciu. Dla mnie to jest raz pięć, tak? Czy się zgadza chyba?
Nie, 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 słuchaj, no to w takim razie przykro mi, zostajesz tutaj, twoja koleżanka i twoja G-Playka nie zostaną po prostu uwolnione, a ty chyba w tej toksycznej substancji byś sobie popływał, co?
Czemu? Co? Jak to? Nie! Nic z tych rzeczy, panie Mimiker, ja tutaj wykonuję tylko rozkazy pana, niech pan będzie miły, mam kwiatka nawet.
No dobrze, no to będziesz wykonywał takie rozkazy, że zostaniesz mini mimikerem.
Co?
Raz, dwa, trzy!
Nie, nie, ej, o nie, co jest grane?
Ej, ja teraz w ogóle jestem małym mimikerem? Do usług.
O, jaki mały mimiker tutaj jest.
Co robić, panie Mimiker? Co robić?
No słuchaj, teraz ty masz stać przed tunelem i jeżeli kogokolwiek zobaczysz, masz ich tu przyprowadzić.
Do usług.
W ciągu pół godziny ma być tutaj te pięć osób i masz się po prostu nauczyć liczyć, rozumiesz?
Tak jest, panie Mimiker, nauczyć się liczyć, nauczyć się liczyć.
No, a teraz was też zamienię, ho, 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 ho.
O nie, dobra, idziemy, nauczyć się liczyć muszę, do pięciu najlepiej. O, nietoperek, ale w ogóle muszę zobaczyć, co u G-Playki i Lumi. Wyszedłem już, słuchajcie, tutaj z tej jaskini i w sumie zobaczymy na kamerze. Ej, tu nie ma w ogóle Lumi i nie ma G-Playki. Jak one ogólnie gdzieś zostały przeniesione, to bardzo niedobrze, bo nie wiem, słuchajcie, gdzie są. O nie, tutaj jeszcze miksturka mi noktowizji zniknęła. Ja nie mogę, ale myślałem, że one, słuchajcie, są uwięzione, a ich tutaj normalnie nie ma. Co się z nimi stało? Co jest z G-Playką? Co jest normalnie? Ej, G-Playka, Lumi, siemanko!
Ej, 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 co ty? Kim ty jesteś?
To ja!
Sio mi stąd.
Zostałem zamieniony w Mimikera, ale to ja, GPlay, musisz mi zaufać, Lumi. To ja, GPlay, naprawdę.
Na pewno. Słuchaj, my z G-Playką udało nam się wydostać.
Jak fajnie.
Trochę miałyśmy małą kłótnię, bo powiedziałam, że GPlay w razie co ty byś mnie jako pierwszą w ogóle ratował, no ale G-Playka się średnio z tym zgodziła.
Ja bym was obie uratował, tylko teraz nie czas na kłótnie, mamy mało czasu.
No dobrze, ale słuchaj, mamy, mamy tutaj T N T. Z G-Playką stwierdziliśmy, że wysadzimy ten tunel i go zabedrokujemy i w sumie mamy jeszcze lawę. Najwyżej ten mimiker całe życie tutaj już spędzi w tym tunelu.
Dobra, to dawaj, ja normalnie go lawą zaleję, ustawiajcie tu szybko T N T, ale...
Naprawdę? Zalejesz go lawą?
No spróbuję jakoś, nie wiem, postaram się, ustawiajcie tu całą masę tony T N T normalnie, a ja idę na misję, muszę, słuchajcie, jakoś tego minimikera po prostu spłonąć w lawie, jak będzie chciał się tutaj wydostać.
Dobra.
Czekam cały czas na mimikera, aż wyjdzie, słuchajcie, z tej dziury, a wtedy tutaj wyleję lawę i go zaleję, także patrzcie, o, idzie, idzie, dobra.
O, ho, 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 ale to ja to jestem w ogóle przepotężny, ho, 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 ale idę teraz na górę.
Trzy, dwa, jeden, siemanko mimiker, muszę cię spalić w lawie.
Co jest? Co, co to ma być? O co tu chodzi?
Ja nie mogę, udało mi się, słuchajcie, go podstępem szybko normalnie załatwiłem.
O.
Mam nadzieję, że tutaj Lumi i G-Playka szybko... Wow, ile tu jest T N T! Dawajcie szybko, to trzeba odpalać i uciekamy. G-Playka, ja nie mogę, czekajcie. Dawajcie tutaj, macie w ogóle krzesiwo, zapalniczkę, cokolwiek. Dawaj Lumi, normalnie G-Playka.
Tak, tak, już wszystko tutaj mamy przygotowane.
Odpalaj, Lumi, odpalaj.
Dobra, odpalam, odpalamy wszystko.
Ja nie mogę, G-Playka.
Mam nadzieję, że to wszystko pójdzie tam dalej.
Uciekamy. Uciekamy, uciekaj Lumi! Ja nie mogę, ten tunel w ogóle został zniszczony totalnie. Dobra, mam nadzieję, że teraz będziemy cali zdrowi. Chodźcie szybko do domu. Y, tylko gdzie tutaj, którędy do domu dojść? Y,
Yy, Z G-Playką już wiemy, wiemy, którędy do domu, tamtędy. Może będziemy się tutaj podpalać jeszcze co, żeby tu wszystko się w ogóle spaliło.
Dobra, to chodźmy do naszego miasteczka. Odprowadziłem G-Playkę do domu, ale przyznajcie, że ogólnie wyglądam dosyć strasznie i ludzie w mieście mogą się mnie bać, dlatego idę do Lumi, żeby coś mi pomogła wymyślić i słuchajcie, żebym się odmienił normalnego G-Playa. Lumi, ja tak mam straszyć teraz w mieście normalnie wszystkich ludzi, twoje krowy może wystraszę.
No nie, no nie, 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 proszę, proszę, no przestań, GPlay, co ty robisz? Moich Krówek proszę nie straszyć, bo już mleka mi nie będą tutaj dawały i nie będę miała rano do kawy mleka.
Ale może, słuchaj, można wykorzystać plusy bycia strasznym takim malutkim ludzikiem. Może pójdę jutro do szkoły i będę straszył dzieci? Nie wiem.
No nie, chyba nie, ale wiesz co, bo ja mam pewien pomysł. Bo jak byliśmy w tym tunelu, to ja zabrałam coś takiego. I może, tak, no takie coś toksyczne, ale wiesz co, może to pomoże.
Związek X? Co to za związek X?
W razie co GPlay mam przygotowane mleko, jakby się działo coś złego.
Że miałbym to wypić, tak? I zobaczymy, co się wydarzy.
Tak. I może będziesz sobą już.
Dobra, okej, słuchaj, także pijemy. trzy, dwa, jeden na zdrowie. Ej, kręci mi się w głowie, kręci mi się w głowie, coś się ze mną dzieje. I, i, ej, chyba jestem normalny, Lumi. Chyba jestem normalny. Ej, kręci mi się w głowie, ale czekaj, szybko mleko.
To, to, to od moich krów mleko ci daję.
Ale to była jakaś dziwna toksyna. Przez jakiś czas wydawało mi się, że byłem dużym mimikerem, wiesz?
Ale widzisz?
Ale...
Udało się, udało się, normalnie jesteś teraz normalny. Ja mam nadzieję, że on już na pewno spłonął i teraz wszystko będzie w porządku, więc ja zmykam już spać, bo jestem bardzo zmęczona.
Dobra, to dobrej nocki, ja też już wracam do domu, widzowie. I ogólnie dobrze, że już jestem sobą, że już nie jestem tym strasznym małym mimikerem. Teraz idziemy, słuchajcie, w ogóle G-Playka będę musiał też uwolnić. Ej, kto jest w moim domu? Czy to był... Czy to był on? Czy to był mimiker, widzowie? Czy mi się normalnie przewidziało? Ja już chciałem G-Playka uwalniać, przecież go spaliłem w lawie. Skąd on w ogóle... Ej, patrzcie.
Ła, ha, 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 ha.
O nie! Czego chcesz, mimiker?
Ła, ha, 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 ha.
Wkradłeś mi się do domu? Idź stąd!
Tak, zniszczyłeś mi tunel, słuchaj. To, to co ty myślisz, że w tej lawie się spalę? Ja to zrobiłem w ogóle specjalnie.
Tak. Raz się spaliłeś już.
Twoją żonę już wygoniłem w ogóle z tego domu i ja przyjmuję wasz dom. Przez to, że mi rozwaliliście tunel, to teraz to będzie mój dom i będę was wszystkich straszyć.
O nie, a co z G-Playką i moim synkami?
Ła.
O nie!
A mnie to w ogóle nie interesuje, co z nimi, ważne co ze mną, że mam nowy dom, a nie muszę się ukrywać w tunelu. Ha, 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 ha.
O nie, widzowie, ja nie mogę, on teraz przyjął mój dom, co mam robić?
No, teraz to mam przepiękny dom. Będę mógł sobie tutaj siedzieć ciepło i wygodnie, a nie w tych norach, w tych tu- tunelach. Tylko w sumie ktoś mógłby mi coś do jedzenia przynieść. W sumie muszę tą armię sobie zrobić, ale na razie sobie odpocznę.